Mnie cieszy to, że nie mam karetki po prostu. <laughs> Naprawdę to... Ja byłem sceptycznie nastawiony do takich rzeczy, ale...
Okej, a
Ale jak na, na, na auto, które ma prawie czterysta tysięcy, to, to robi robotę. Żebym, wie, <laughs> żebym wiedział, że to taka jest zmiana, to można było, to było, bo to ktoś może powiedzieć, że jakaś ściema jest. Nie, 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 naprawdę. Uwierzcie mi, ja trochę pracuję jako mechanik i...
rano odebrałem po prostu telefon od Marka, tutaj taki zadowolony, więc dlatego postanowiłem yy, podjechać.
No borykające problemy z głośną pracą turbosprężarki, świsty, gwizdy, inne takie tematy. Akurat zbliżył się przegląd olejowy.
Co to jest w ogóle za samochód?
To jest Golf Plus. To jest podstawowa, można powiedzieć, wersja taka stu konna, sto, sto może tam pięć miał. Jest troszeczkę po przebudowie mapy, ale co było problemem? Problemem to bardzo mocno świszcząca turbina. Dosłownie jak, jakby jakaś karetka jechała, albo policja <laughs> na sygnale za nami.
To tu masz mapę jakąś zrobioną teraz?
Tak, sto trzydzieści teraz jest.
I to ile skończy?
Nie ma tego takiego intensywnego świstu tradycyjnego przy dodawaniu gazu, odejmowaniu. A przejechałem raptem sześćdziesiąt kilometrów zrobiłem.
No dobra, a...
Po, po płukance i zalaniu preparatów tych uszlachetniaczy. I dla mnie to jest kosmos, kurde. Auto ma prawie czterysta tysięcy najechane.
A o...
<laughs> Auto stało później jeszcze pół godziny sobie na wolnych obrotach. Zlałem olej. Wyczyściłem jeszcze ten kanał olejowy od chłodnicy, tak samo przy demontażu filtra. Tamto wyczyściłem też, odessałem ten stary olej. Zalałem pierwsze te trzy preparaty. A później olej dziesięć czterdzieści. Ja na Motulu jeżdżę w ogóle w każdym jednym. No, najbardziej sprawdzony to jest Mobil albo Motul. Przynajmniej nie są oszukiwane jakieś. Mało tego, nie ma takiego bąka.
No... Aha, bo ty mówiłeś, że ona puszczała ten...
I jeszcze takiego walnięcie miał, bo to wiadomo, to jest E G R, jest tutaj.
Puszcz... Puszczała dymek, tak? Czy...
Tak, dokładnie, dokładnie. Nie ma teraz takiego uderzenia tego.
Czyli sama płukanka tutaj zrobiła robotę?
Znaczy płukanka plus preparaty.
Czy, czy... Aha, czyli tak, zrobiłeś płukankę, wymieniłeś olej na nowy i co?
Są? Tak. Tak.
A co wlałeś? Z tych...
A dokładnie to ja ci nie powiem tych nazw, ale jedno jest z etykietą tą niebieską, różową.
Yy... Okej, Top End Treatment.
Dokładnie.
Yy, różowy, tak?
Różowy, tak.
Czyli Oil Fortifier.
I ten do uszlachetniacz, do, do, do uszczelek, tak?
Aha, czyli Seal Conditioner.
Dokładnie.
Ty jeszcze w jakimś aucie innym robiłeś, czy tylko w tym?
Tak, jeszcze, jeszcze w takim jeden cztery T F S I. I tam, tam wywaliło błędem w ogóle z yy, bębna zmiennych faz rozrządu na, na, na boku ssącym.
I tam też była poprawa, czy...
I aż doszło do tego, że kontrolka wyskoczyła. I też płukankę, tylko ja to auto kupiłem niedawno i historii w ogóle nie znam. Płukankę pierw zastosowałem, też auto troszeczkę zrobiło więcej kilometrów, tam około stu, na samej płukance.
Na płukance.
I na płukance zarejestrował się znowu błąd w sterowniku od koloracji, ale nie było już znowu błędu od zmiennych faz rozrządu, tylko same zero zero szesnaście. Po tym, po tej płukance też zalałem te, te same preparaty, co były w dieslu.
Mhm.
Zrobiło pięćset kilometrów i nie ma, nie notuje żadnego błędu w sterowniku i nawet nie wywala czeku, bo wcześniej wywaliło, nie? Czek.
Na desce rozdzielczej. Nie wiem, jak to na, na długo pomoże, ale ciszej też silnik chodzi, ten benzynowy, nie? Chociaż diesla ten tutaj też, też naprawdę zmieniła się trochę charakterystyka.
No nie, no ja jedziemy no, no, normalnie ten.
Nie ma, ja tutaj mówię, bo jeżeli chodzi o tego diesla, nie ma tego świstu. Nie słychać to, to, to co było wcześniej. Szkoda, że ja nie nagrałem wcześniej, to, to nie, nie musieliśmy sobie, nie? Przed tym. <laughs> Żebym, wie, <laughs> żebym wiedział, że to taka jest zmiana, to można było, to było, bo to ktoś może powiedzieć, że jakaś ściema jest. Nie, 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 naprawdę. Uwierzcie mi, ja trochę pracuję jako mechanik i, i trochę silników przewaliłem. Fakt, może to
To ile lat w zawodzie jesteś?
licząc ze szkołą, to od dziewięćdziesiątego pierwszego roku.
Zapraszamy też do wszelkiego rodzaju rozmów tutaj, czy też jeżeli byście byli zainteresowani spotkaniem z którymś z naszych przedstawicieli bądź techników, no to, no to dzwońcie, zapraszamy do kontaktu.